Siema elo, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie zwiedzimy opuszczone miejsce. No nie wiem, gdzie to może być. Ale co to takie fajne, nie wiem. Już nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale chwileczkę. A, i zapraszam. O kurwa, zamknę. I zapraszam do subskrybowania tego kanału. Czyli tutaj jest taki fajny czerwony przycisk. Albo tu, albo tu. Taki fajny dzwoneczek, poproszę pyknąć. Taki fajny, zajebisty dzwoneczek. O, taki fajny, zajebisty dzwoneczek. A, i tak powiem dla was widzów, dla wszystkich was, powiem, żeby mnie kierownik nie zwalniał z roboty, nie? Dobra. <clears throat> Wracając do tego, już składam parasoleczkę, chwileczkę, zaraz wrócę do was. No dobra, dzisiaj znajdujemy się właśnie przed takimi właśnie opuszczonymi. O! To jest moja była firma, zobaczcie. <clears throat> O. To jest bardzo dobra firma. Zajebiście tam są ludzie i tak dalej. Kiedyś pracowałem w tej firmie. Polecam, naprawdę warto. No, wracając do tego urbexu. Tylko to jest to pilnowane przez Japol. No to tutaj właśnie nie wchodzimy. Kodowo, a nie coś tam, coś tam, nie wiem, co tutaj się pisze. Zabronione, surowo zabronione. Gruzu, coś tam, coś tam, nie? Dobra, <clears throat> idziemy, zobaczymy. Tu jest makulatura. O. O kurwa, ktoś tam jest. Coś tam jest, zobacz tam. O kurwa, jaki samochód. Ja pierdolę. Miałem tam wejść, pierdolę, wycofuję się. Kurwa. Tam, zobacz tam, drzewa tam są. Tam są drzewa, mniej więcej. No. Mniej więcej tam są drzewa. Idziemy, nie? Może nas nie pogoni, chuj go wie. Zobaczymy. No. Zobaczcie, jaki budynek, pierdolę, tamtędy przejdę. Tędy idziemy. No. Może nas nie pogoni ten gościu, kurwa. O, ma. Kurwa. Ale budynek, nie? O. Tutaj jakaś tablica jest. O, drabinka nawet jest.
Zostawcie od chuja łapek w górę. A, to jest taki skład właśnie. Zobaczcie. Tych wszystkich o, drzewa wielkie. No i tam jest fajna taka drabinka. Może zobaczymy. Wejdziemy. Ale to wszystko z czasem, nie? O, gdzie? Takie fajne budynki. Zaraz przejdziemy się dalej. Dalej po urbexie. Zrobimy taki rekonesans. Myślę, że mnie ochrona nie wypierdoli. Ale zobaczymy. O, tam jest taki fajny budynek. Nie wiem, czy to widać. Widać? No, widać? No, no dobra. Idziemy. Sporo krzaków. O. Widać, są takie te. No dobra.